Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Maciej z MakuGarage. Dzisiaj szybka wymiana oleju na mojej Husqvarnie C T H sto dwadzieścia sześć. Ja leję sobie taki olej zalecany przez Husqvarnę. Wchodzi tu jeden cztery, jeden trzy litra, nie pamiętam dokładnie. Wleję jeden trzy litra, jak będzie za mało, doleję jeszcze setkę. No i dobra, generalnie szybki, prosty temat. Tylko potrzeba nam troszkę sposobu, parę szmatek, parę kartonów i powinno być dobrze. Dobra, pierwsze co, to podnosimy machę. Śruba jest tutaj. O, pokażę, pewnie jej nie widać, ale zaraz zoomuję. Generalnie jest ona na kluczyk jedenastkę. Straszne słońce jest, ale on zoomuje. O, będzie widać śrubę, mam nadzieję. No i dobra. Generalnie jest ona na kluczyk płaski. Jedenastkę. Ja sobie zakładam trzynastkę dwunastokątną. To bardzo lepiej ją odkręcić. O, taką trzynasteczkę. Ta śruba zawsze ciężko idzie, bynajmniej przy moich wymianach idzie bardzo ciężko. Także no dobra. Co musimy mieć? Oczywiście banieczkę jakąś na olej zużyty. Podłóżcie jakieś sobie tu szmatki. No i co? I potrzebujemy kawałek kartona bądź kartki papieru. Ja sobie wezmę kartona. Już idę po kartonika. Po co ten kartonik, ktoś zapyta? To już odpowiadam. Jest tu bardzo mało miejsca, żeby olej zleciał tak o, po prostu. Coś takiego. Nie wiem, jak to serwisy robią. Ja radzę sobie tak. No i dobra. Poluźniamy sobie korek tutaj u góry ten z bagnetem oleju. No i odkręcamy śrubę. Ja sobie już poluźniłem, bo ona naprawdę ciężko mi idzie zawsze. Nie wiem czemu. Ale no, czasami trzeba się namęczyć. Dobra. Powinna pójść tu już tego. Podłóżcie sobie jakieś szmatki pod to, bo naprawdę tego oleju trochę poleci. Trochę nie przemyślali. O, właśnie, coś takiego. Zmywacz też mile widziany, powiem wam. Kawałek szmatki, żeby to wszystko wyczyścić.
O, jak pięknie leci dołem. Właśnie, dlatego mówię, żeby zawsze podkładać tą szmateczkę. Ja go lekko pochylę, bo zawsze gdzieś tam zostanie. Wszystkiego oleju nie wylejemy, ale większość. O, to znaczy coś tam poszło już. Jeszcze poczekam chwilkę. O, ta szmateczka do wyrzucenia będzie, ale to standardowo. Dobra. Ja stopuję. Nagram wam, jak już zleci cały olej. Dobra, ja z powrotem sobie zawróciłem korek. Czyścimy też zmywaczem do hamulców. Te zakamarki od oleju. Ja to sobie wszystko odparuję. O, Francja, elegancja. Dobra. Teraz tak, moi drodzy, producent ogólnie mówi, że jest w tej misce olejowej tego silnika jeden przecinek cztery litra oleju. Wiadomo, wszystkiego się tu zawsze nie wyleje, bym musiał ją dość mocno przechylić. Ja sobie mam karteczkę motogodzin, bo tu mam motogodziny przy kierownicy. Ja ten olej zmieniam co pięćdziesiąt motogodzin. Jeszcze wytrzemy. No i dobra, mam czyściutko, resztę odparuję sobie. Dobra, to teraz co? Tak jak nalałem wcześniej do banieczki ten olej, co wam pokazywałem. Ja leję taki, starcza na niecałe cztery wymiany. Muszę dokupić tam chyba jeszcze sześć setek, czy tam ile. Nie pamiętam dokładnie. Można dać inny. Niech tam każdy leje co chce. No dobra. To pierw wlejemy litr dwieście. Dobra. Ja mam w buteleczce sztilowskiej. Ale dobra. Lejemy. Nie za szybko, żeby powietrze nie nałapało, bo zaraz wyleci cały olej. Oczywiście kosiarka musi stać na równym.
Jak ktoś ma lejek, no to można lejkiem na pewno szybciej, ale taką buteleczką powiem Wam bardziej precyzyjniej. Zobaczymy, ile zostało. Zostały cztery setki, jeszcze troszkę. Nalałem tu litr trzysta dokładnie do tej buteleczki. No, trzy setki powiedzmy, że możemy sprawdzić już poziom. Oczywiście śrubkę tą dokręcamy sobie. Dobra, ja wycieram bagnet. Poczekam chwilkę, niech zleci. Wezmę w tym czasie łyk złotego napoju. Silnik nie pracował, więc olej nie będzie jakiś taki kurde rozbryzgany. Dobra, sprawdźmy szacunkowo, ile jest. Czyściutko tutaj nie widać. Moim zdaniem jest ok. Zaraz jeszcze odpalę ciągnik. Poczekam, aż zleci, to ten olej będzie troszkę ciemniejszy. Poczekam z jakieś piętnaście minut i sprawdzę jeszcze raz stan oleju. Także tak, tak by to była krótka, szybka wymiana. Mówię, producent zaleca co pięćdziesiąt motogodzin wymieniać ten olej. Ja tak robię, leję ten husqvarny albo stilowski też można lać. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji i dawania łapek w górę. To pomaga przy algorytmach YouTube'a. Także trzymajcie się ciepło, gorąco i miłego dzionka. Trzymajcie się, cześć.